Deus faz de tudo na nossa vida, na vida de cada pessoa humana.
Bóg czyni ze wszystkiego w naszym życiu, w życiu każdej osoby ludzkiej.
Ele faz de tudo para poder
On czyni wszystko, by móc nam pomóc wejść w relację z Nim,
ajudar-nos para entrar em relacionamento com Ele, para nos purificar e para dizer que Ele é misericórdia, que Ele é perdão, né?
by nas oczyścić i by powiedzieć, że On jest miłosierdziem, On jest przebaczeniem.
Várias vezes, na Polônia, como também em outras partes do mundo, contei um fato muito forte que eu participei diretamente, que tocou muito a minha vida, porque entendi quanto Deus é maravilhoso e misericordioso, né?
Wiele razy w Polsce, jak i w innych częściach świata opowiadałem pewną historię bardzo mocną, w której bezpośrednio uczestniczyłem i która mnie bardzo poruszyła, bo zrozumiałem, jak bardzo wspaniały jest Bóg, jak bardzo miłosierny.
E aconteceu que um killer,
Wydarzyło się tak, że pewien płatny morderca,
praticamente devia ter na volta de uns 26, 27 anos, veio na nossa casa pedindo de poder sair deste caminho de droga.
około 26-27 lat, przyszedł do naszego domu, prosząc, by mu pomóc wyjść z narkotyków.
Ele aparecia um taxista, mas na verdade não fazia nada de táxi, porque ele trazia a droga da periferia de São Paulo até o centro de São Paulo para depois passá-la àqueles que vendem a droga, né?
On pod przykrywką był taksówkarzem, ale tak naprawdę nie robił nic związanego z taksówkami, ponieważ przewoził narkotyki z peryferiów São Paulo do centrum, by rozprowadzić je do wszystkich, którzy zajmują się sprzedażą.
Só que ele era anche um killer, então matou muitíssimas pessoas.
Był on również płatnym zabójcą.
Ele falou para mim que chegou até a 32 pessoas que ele matava, jovem, né?
Zabił mnóstwo ludzi. Powiedział mi, że doszedł do 32 osób, które zabił.
Praticamente dava uma fotografia para ele da pessoa que devia ser morta, e assim acontecia que ele matava, seguia ele e depois matava.
Dawali mu zdjęcie osoby, która powinna być martwa i to się działo. Śledził ich, a potem zabijał.
Então, um dia veio na nossa casa para poder pedir de poder sair deste tipo de vida, né?
Więc któregoś razu przyszedł do naszego domu, prosząc o pomoc, by wyjść z tego stylu życia.
E passou conosco 2 anos, 2 anos e meio.
Był z nami jakieś 2-2,5 roku.
E teve aquilo que foi a conversão, a mudança completa da vida dele, além do desejo dele de poder sair desta vida, foi um fato que um dia nós estávamos com todo o grupo daquele todo povo, jovens que estão sendo cuidados nas nossas casas de acolhida da Aliança de Misericórdia.
To, co było nawróceniem, całkowitą zmianą jego życia, patrząc na to jego pragnienie zmiany, było to następujące wydarzenie. Pewnego dnia cała nasza grupa tych wszystkich młodych, którzy są pod naszą opieką, w tym okresie powracania do normalnego życia, w naszych domach przyjęć przymierza miłosierdzia, on przeżył tam bardzo silne doświadczenie.
Ele teve uma experiência muito forte porque estávamos fazendo um momento de cura e de perdão.
Gdy robiliśmy taki moment uzdrowienia i przebaczenia, upadł on w spoczynku w Duchu Świętym.
Ele caiu no repouso do Espírito, é um dom que o Espírito Santo dá às pessoas para poder ter um relacionamento sempre mais forte em todos os sentidos afetivos, humanos e espiritual com Deus, e ele caiu.
To dar, którego udziela Duch Święty osobom, aby miały relację coraz mocniejszą w każdym wymiarze, uczuciowym, ludzkim, z Bogiem. On upadł i co się wydarzyło?
Então, o que aconteceu? Aconteceu que ficou lá, acredito, uma volta de 15, 20 minutos no chão.
Myślę, że to trwało jakieś 15-20 minut.
Quando Se levantou, veio me procurar chorando e me contou o que tinha visto.
Kiedy wstał, podszedł do mnie płacząc i opowiedział mi, co widział.
Ele se via
Widział się u boku naszej Pani.
com Nossa Senhora de lado, fora de um grande salão, e a porta era completamente de vidro.
Na zewnątrz wielkiego salonu z drzwiami, które były całe ze szkła.
E lá no fundo do salão estava Jesus, ele me explicou como era vestido Jesus, como é os olhos dele, não?
Tam w głębi salonu był Jezus. On mi opowiedział, jak był ubrany Jezus.
Sempre chorando.
Jego oczy. Cały czas płacząc.
E Jesus que chamava ele para poder se aproximar, entrar nesse salão.
Jezus go zawołał, by się przybliżył i wszedł do tego salonu.
E ele falava para Nossa Senhora, que também ela dizia para ele, vai, vai, entra.
I on powiedział naszej Pani, która też mu mówiła, idź. Dalej, wejdź.
Ele não queria, porque tem todas as outras, ao redor de Jesus tem todas aquelas pessoas que eu matei.
A on nie chciał, bo w otoczeniu Jezusa były wszystkie osoby, które on zabił.
Então tenho medo de ser morto, né? De ser morto. E no finalzinho ele aceitou, entrou, Jesus abriu os braços, pegou ele no colo, e ele, como chorava, me contava mesmo sentindo todo o amor de Jesus para esta pessoa que tinha matado tantas pessoas.
W końcu wszedł do środka. Jezus otworzył ramiona, chwycił go w ten sposób. I on płacząc opowiadał mi to, czując całą tę miłość Jezusa do tej osoby, która zabiła tak wielu ludzi.
O coração de Jesus se abriu, e do coração de Jesus saiu sangue que lavou completamente este menino.
Serce Jezusa się otworzyło. Z serca Jezusa wypłynęła krew, która w całości obmyła tego młodzieńca.
E Jesus falou para ele, não tenha medo, eu já te perdoei.
Jezus powiedział do niego: nie bój się, ja już ci wybaczyłem.
Não? E
I wszyscy ci, których on zabił, których tam widział, powiedzieli:
todos aqueles que ele matou, que ele via, porque conhecia, falou também nós perdoamos, vai tranquilo.
my także ci wybaczamy, idź w pokoju.
Agora ele, me parece que é autista de uma ambulância, se recuperou, foi tranquilo, é graças a Deus.
Teraz, z tego co pamiętam, jest on kierowcą karetki. Zmienił swoje życie. Żyje w pokoju dzięki Bogu.
Deus usa todos os modos para poder tocar os corações das pessoas.
Bóg używa wszystkich sposobów, by móc dotykać ludzkich serc. Jeśli nie chcesz przegapić żadnego z naszych materiałów, zachęcamy do subskrypcji. O tutaj. Zapraszamy także do obejrzenia innych propozycji na naszym kanale.